Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ludzie najpierw wypędzają złe duchy z dziecka przez chrzest, a potem wzywają na nie Ducha Świętego? Wyobraź sobie, że nowonarodzone dziecko jest uznawane za skażone grzechem pierworodnym, choć niczego jeszcze nie zdążyło zrobić. Rodzice, kierowani tradycją, przynoszą je do kościoła. Tam kapłan polewa jego głowę wodą i odmawia modlitwy mające na celu wypędzenie zła. To niemal jak rytuał egzorcyzmu, symboliczne oczyszczenie duszy. Mija kilkanaście lat. To samo dziecko, już dorastające, przystępuje do bierzmowania. Tym razem, w ramach nowego obrzędu, kapłan wzywa Ducha Świętego, aby zamieszkał w tej samej duszy, którą wcześniej oczyszczano. Dlaczego najpierw wyrzuca się jednego ducha, a potem zaprasza innego? Czy nie brzmi to jak niekończący się cykl duchowej ingerencji? Czy to wyraz duchowej troski? Czy może głębiej zakorzeniony rytuał kontroli nad ludzką duszą? Jak myślisz? Czy te obrzędy mają głębsze znaczenie, czy to tylko tradycja bez refleksji?